Siemanko widzowie, z tej strony Janeks. Dzisiaj gramy sobie w grę, którą kilka odcinków graliśmy, czyli w Soviet Republic. Ostatnio zrobiliśmy sobie taką podstację i sobie już tutaj wydobywamy tą wodę. I zauważyłem to. To się zbyt wolno przelewa, ale dobra. Już to zostawmy, bo to już jest... O. A, brakuje woda, bo tam... Budynek jest pozbawiony wody pitnej. Ale wy jesteście stacją uzdatniania, no to dobra. Później się tym ogarniemy. Ja bym chciał przejść. O! Ty, nieźle tutaj sobie radzą. Właśnie, może bym wybudował kolejne centrum dystrybucyjne. Na razie takie na 12. No może byśmy coś takiego z helikopterami. Dobra, na razie nie ryzykujmy z takimi helikopterami. Poza tym to jeszcze będzie drogie. I tak dalej. I tak dalej. Więc no. Dobra, stawiamy coś takiego, coś takiego. To mogą robić jako wysoki priorytet. Jak nam to... Nasz zarobek na razie stoi w miejscu. Na serio się zastanawiam nad jedną rzeczą. Mam plan. Wybudować taką darmowe centrum dystrybucyjne tutaj. Znaczy biuro. Jakie dobra. Biuro budowy. I wszystko przypisujemy tu. I co nam przy... Dobra, co my musimy... To, to i to. Czego potrzebujemy? Na pewno brakuje ludzi. Co będzie nam potrzebne? Stal, części mechaniczne, stal elektroniczne, Dlaczego ty nie jedziesz? <clears throat> Nie. Czekajcie, sprawdźmy to. Czy on przyjechał bez paliwa? Split. Co? No oni tutaj już szybciej wybudują. Dobra, nie. O, dobra, ogarnęło się. Oni będą się zajmować chyba tylko... Ile wziął? No, 25 robotników. No, to na pewno się przydadzą na budowie tych kiwonów. Żebyśmy mogli w końcu kiedyś zarabiać. Co? Brak pracowników lub maszyn. Znaczy, macie pracownik, znaczy macie maszynę, ale muszą być do tego pracownicy. Jedzie nasz autobus? Jedzie! Czekajcie, to jedzie. Jest. Co? Mamy do... A, dobra. Ty, ale nawet ładne te autobusy. <clears throat> Czy mamy ten kiwon? No, teraz zasilanie.
Potrzebujemy te rzeczy. Jak sobie radzą z tą drogą. Niszczymy tą drogę poboczną. Dobra, już tutaj będą szybciej dojeżdżać. Czekaj, bo oni tutaj już zaraz mi wybudują to. No i kolejne. Dobra, co my chcemy? Walec nam nie jest potrzebny. Spychacz. Spychacz na pewno nam się przyda więcej, bo one sobie dobrze tam radzą. Zamknięta skrzynia. To. Otwarta skrzynia. No to weźmiemy sobie... A weźmy takiego... Dobra, nie. Weźmiemy może... Dobra, wiem co. Dobra, to weźmiemy. Bus. Dźwig 1. Koparka. Koparki nie są zbyt dużo. Wywrotka. To wezmę, to wezmę. I to wezmę. No i dobra, zapomniałem.
I na pewno też dodamy do biur budowy. No ale tu korki się robią powoli. No jeju, co się dzieje? Dlaczego nic nie jedzie? Już nawet lepszą drogę im zrobiłem. Oni nie chcą jeździć. Chyba że oni chcą dokończyć to. Aha. Dobra, już chyba wiem, co się stało. Czyżby nie mogli przejechać? Bo tak się troszkę obawiam. Dobra, jak się skończy budowa, to wtedy... No zaraz się skończy budowa i zaraz się okaże. Na razie to usuwam, bo już tutaj... I uwaga, zbudowano. No więc tym akcentem, gdzie już wszystko, o, tutaj zbudowaliśmy już wszystko.
Aha. Im chodzi, że tutaj jest pełna. No okej, dobra. Tym akcentem kończymy to wszystko, co... Akurat już idzie noc, więc... No podsumowując, zrobiliśmy dość dużo. Zrobiliśmy drogę, która będzie szybciej dostarczana tutaj, co będzie bardzo istotne. Więc tym akcentem, gdzie kupuję wywrotkę. Aha. Dobra. W tym akcentem kończymy ten odcinek. Ja mówię wam papa.